I F A B K to jeden z najdziwniejszych motocykli minionej epoki. Z założenia sprzęt miał być dosyć prostym, ale eleganckim, a przede wszystkim ekstrawaganckim motocyklem dla burżuazji. Moglibyśmy się z tym zgodzić, gdyby nie fakt, że napędzał go dwusuwowy silnik boksera o pojemności trzystu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Takiego dziwadła świat jeszcze nie widział. Z drugiej strony I F A B K trzysta pięćdziesiąt produkowana była w latach pięćdziesiątych, a to oznacza, że powstawała w złotych czasach socjalizmu i gdybyśmy mieli ją porównać do innych motocykli produkowanych w tym okresie, to możemy uznać, że była ostatnim socjalistycznym haustem świeżego powietrza przed bezpowrotnym opadnięciem na dno. Czasy to były specyficzne. Europa wracała z odległej wojennej wojaczki do swojego rytmu, a ludzi nie było stać na wysublimowane motocykle z zachodu. Poza tym zarówno państwa, zakłady, jak i finalni nabywcy mieli ważniejsze sprawy na głowie niż zakup skomplikowanych i drogich motocykli. Przecież materiały, jak i czas poświęcony na stworzenie motocykla można było przeznaczyć na zupełnie inne, dużo ważniejsze sprawy. Z drugiej strony motocykle były zdecydowanie tańsze od aut, a przeciętny Kowalski lub w tym przypadku Schmidt musiał czymś dojeżdżać do roboty. Zresztą nie każdy w latach pięćdziesiątych był szeregowym stoczniowcem lub murarzem i nie każdy chciał jeździć prymitywnym i wolnym żakiem lub D K W R T sto dwadzieścia pięć. Mimo wszystko w społeczeństwie występowały osoby majętne i przede wszystkim takie, które chciały jeździć szybciej i na motocyklu wyglądać bardziej elegancko niż na podstawowych motocyklach dla ludu. Wydaje mi się, że na tej kanwie powstał właśnie motocykl B K trzysta pięćdziesiąt. Bo jak wytłumaczyć inaczej konstrukcję dwusuwowego boksera napędzanego wałem kardana, który rozwijał prędkość maksymalną wynoszącą sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Oczywiście nie była to konstrukcja godna inżynierów B M W. Motocykl nadal był prosty, ale na każdym kroku było widać w nim finezję. Dzisiaj to sprawia, że I F A B K trzysta pięćdziesiąt jest szczególnie lubiana przez fanów motocykli zabytkowych. Świat europejski, ale i nie tylko, po zakończeniu drugiej wojny światowej stanął na rozdrożu. Wystarczy tylko przypomnieć, że czerwona zaraza doszła aż do Berlina. Szczęśliwie dla Europy Zachodniej wojska aliantów od zachodu parły przez Francję i część Niemiec, aby zatrzymać się nad Renem. Trzecia Rzesza została podzielona na N R D oraz zdecydowanie większe R F N. Granica obu państw była jedną z najpilniej strzeżonych granic. Tak czy inaczej, N R D wpadła w sidła Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, a pech chciał, że na tych terenach znajdowały się zakłady, które przed wojną produkowały cenione motocykle D K W.
Zschopau, miejscowość, w której znajdowały się D K W, znalazło się na terenach objętych miłością radzieckich władz. No i oczywiście wszystko, co miało wartość i sens, szybko trafiło w głąb Z S R R. Do kraju wódki i kawioru pojechała przede wszystkim dokumentacja, poza tym urządzenia, a tak naprawdę wszystko, co się dało. Na szczęście, chociaż w tym przypadku to nieszczęśliwe słowo, fabryka została znacjonalizowana i przysposobiona przez Zjednoczenie Przemysłowe Zakładów Budowy Pojazdów. Przyznacie, finezyjna nazwa, godna zresztą naszych zachodnich sąsiadów. Skrót jednak brzmi dzisiaj dumnie – I F A. I chociaż dzisiaj możemy narzekać na socjalistyczne motocykle, naśmiewać się z nich i złorzeczyć, to w gwoli uczciwości musimy przyznać, że I F A była fabryką, która była jasnym punktem na czerwonej mapie beznadziei. Wystarczy wspomnieć o istnieniu takich motocykli jak Simson czy M Z, a potem wspomnieć o wolumenie produkcyjnym. Ludzie pokochali te motocykle, nie tylko w krajach zza żelaznej kurtyny. Dzisiaj, po wielu latach, miłość ta nie słabnie, a jednoślady wyprodukowane w tamtych czasach nadal są cenione przez fanatyków starych motocykli. Tak czy inaczej, warunki były ciężkie, trudne, a nawet trochę beznadziejne. W socjalistycznych, czytaj beznadziejnych realiach powstawał motocykl D K W B K trzysta pięćdziesiąt. Jednoślad, który zachwycał swoją innowacyjnością, osiągami i prezencją. To było naprawdę coś. B K trzysta pięćdziesiąt przede wszystkim swoim silnikiem oraz napędem kardana nawiązywało do przedwojennych konstrukcji B M W. Tak naprawdę tylko w wyobraźni, ponieważ nie miało to nic wspólnego z jednostkami powstającymi niegdyś w fabrykach B M W, ale skojarzenia były jasne. Z drugiej strony pod obudowami cylindrów znajdował się silnik dwusuwowy, czyli prosty w konstrukcji, działaniu i serwisie piec, który nie wymagał zegarmistrzowskich umiejętności. Dwusuwowy silnik boksera miał jeszcze jedną olbrzymią zaletę. Cylindry oraz głowice znajdowały się poza aerodynamicznym obrębem koła przedniego oraz błotnika. Wystawały poza linię motocykla, a co za tym idzie, miały zdecydowanie bardziej wydajne chłodzenie niż na przykład późniejsze czechosłowackie konstrukcje dwucylindrowe. Poza tym B K trzysta pięćdziesiąt ważyło zaledwie sto czterdzieści dwa kilogramy w wersji solo, podczas gdy przeciętna radziecka solówka ważyła około dwieście kilogramów. Jeśli zestawimy to z prędkościami osiąganymi przez oba motocykle, to może wyjść, że mniejsze B K trzysta pięćdziesiąt nie tylko jest nieco szybsze, ale przede wszystkim łatwiejsze w prowadzeniu. Za sprawą niższej masy. Oczywiście wiele rzeczy może się zmienić po zapięciu wózka bocznego do obu motocykli. B K wychodziła również w wersji z wózkiem bocznym. Tak czy inaczej, I F A stworzyła motocykl, który był lekki, dynamiczny, a przede wszystkim wyglądał bardzo elegancko. Poza tym dwusuwowy silnik z odpowiednio dobraną mieszanką mógł kopcić nawet mniej niż przeciętny radziecki zaprzęg, ale to już temat na odrębną, filozoficzną opowieść.
Jeśli zwrócimy uwagę na detale tego motocykla, to szybko dostrzeżemy kilka spraw. Po pierwsze, silnik jest dosyć duży jak na swoją pojemność. Po drugie, nie widać gaźników. Jak to zatem możliwe? To proste, zostały one schowane pod obudowami silnika. To oczywiście sprawia, że piec wydaje się większy, ale całość wygląda zdecydowanie bardziej elegancko. Tak naprawdę wszystko oprócz cylindrów zostało zgrabnie schowane pod aluminiowymi pokrywami. Aż dziw bierze, że jest to motocykl niemiecki, a nie włoski, a do tego był konstruowany za żelazną kurtyną. I F A B K trzysta pięćdziesiąt zawdzięcza swoją nazwę skrótowi. Pozwólcie, że nie będę tego czytał, a dodam napis i sami spróbujcie to przeczytać. Z kolei B K to skrót po prostu od Boxer Kardan. trzysta pięćdziesiąt to już, jak możecie się domyślać, klasa pojemnościowa motocykla. B K trzysta pięćdziesiąt to motocykl przede wszystkim solidnie stojący na rozwiązaniach technicznych. Początkowo silnik osiągał moc na poziomie piętnastu koni mechanicznych. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym moc maksymalną podniesiono do siedemnastu koni mechanicznych. Za przeniesienie napędu na wał kardana odpowiadało jednotarczowe suche sprzęgło. To rozwiązanie wykorzystywane na przykład przez B M W w swoich bokserach praktycznie nigdy nie było stosowane w kooperacji z silnikiem dwusuwowym. Dla przeciętnego użytkownika nie miało to jednak większego znaczenia. Chociaż rozdzielenie układu olejowego między dwa osobne układy silnik-skrzynia mogło ułatwiać wiele spraw, przynajmniej odnosząc się do konkurencyjnych silników czterosuwowych. Przecież silniki dwusuwowe praktycznie zawsze mają osobną komorę skrzyni biegów i wał korbowego z oddzielnym smarowaniem. Poza tym z punktu widzenia serwisu skrzyni biegów dokręcenie jej do kadłuba silnika również mogło być pomocne. Nie trzeba było rozkręcać całego silnika, na przykład do wymiany łożysk skrzyni biegów. To jednak sprawy mocno techniczne. Dużo ważniejsza dla modnego burżuja była obecność wału kardana. Oznacza to zatem, że kierowca nie musiał się brudzić smarując łańcuch i nie musiał myśleć o jego napięciu. Wystarczyło raz na czas zadbać o stan i wymianę oleju w przekładni kątowej, aby zapomnieć o temacie na wiele tysięcy kilometrów. Specy od motocykli zabytkowych zwracają uwagę na zwartą konstrukcję silnika, która umożliwiała zastosowanie czterostopniowej skrzyni biegów. To miało spory wpływ nie tylko na dynamikę pojazdu, ale jego moc i prędkość maksymalną. Do zbiornika paliwa należało wlać mieszankę paliwa z olejem w stosunku jeden do dwudziestu pięciu. Przyznacie, dosyć tłusta proporcja, jak na maszyny I F Y. Jednostka napędowa B K trzysta pięćdziesiąt znalazła się w stalowej ramie, a w zawieszeniu przednim mogliśmy znaleźć klasyczny widelec teleskopowy. Tak naprawdę nie powinno nas to dziwić, ponieważ jeszcze podczas drugiej wojny światowej Niemcy używali takiego zawieszenia w kultowym B M W R siedemdziesiąt pięć. Chociaż przedni widelec notował skok w okolicach stu trzydziestu milimetrów, to archaiczne tylne zawieszenie suwakowe wymagało wspomożenia przez siedzenie sercowe, które były amortyzowane przez sporej wielkości sprężyny. Rozwiązanie sprawiło, że B K trzysta pięćdziesiąt wyglądało jeszcze bardziej elegancko. To, na co na pewno należy zwrócić uwagę, to fakt, że B K trzysta pięćdziesiąt posiadała pełnopiastowe hamulce bębnowe, które doskonale radziły sobie z wyhamowaniem tego motocykla. B K trzysta pięćdziesiąt była mocno demonizowana w naszym kraju. Musimy pamiętać, że w czasach Prosperity nieliczne sztuki na polskich drogach konkurowały z motocyklami D K W R T sto dwadzieścia pięć, Sokołami R T sto dwadzieścia pięć, W F M sto dwadzieścia pięć czy ciężkimi Junakami. B K trzysta pięćdziesiąt była nie tylko szybsza, ale i bardziej dynamiczna, a przede wszystkim niezwykle elegancka. Tak czy inaczej dorobiła się miana czarnej śmierci. Wpływ na to miał kolor. Bardzo popularne było czarne malowanie i fakt, że rzadko którym motocyklem można było jeździć ze stałą prędkością stu kilometrów na godzinę. Tytułem końca należy wspomnieć, że B K trzysta pięćdziesiąt można było wyposażyć w wózek boczny marki Stoj. Dzięki takiej konfiguracji motocykl stawał się pojazdem rodzinnym. Jak widzicie, B K trzysta pięćdziesiąt jest żywym dowodem na to, że nawet w szarych, socjalistycznych czasach można było zbudować motocykl sensowny, ładny i niezły w eksploatacji. Oczywiście, gdyby nie miał wad, to pozostałby lub jego kolejne wcielenie w dalszej produkcji, ale jednak B K trzysta pięćdziesiąt było swoistym wybuchem supernowej na ciemnym, pochmurnym niebie D D R-u.